Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie.
Do dzisiejszej pracy potrzebne będą kartki biała, czarna i ecru, nożyczki, kredki, klej, włóczka, ołówek, gumka, biała kredka, pisak.
Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swoich uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości.
Dzisiaj wykonamy postać kapłana. Najpierw na kartce rysujemy głowę i wycinamy. Na czarnej kartce białą kredką rysujemy sutannę i wycinamy. Następnie rysujemy rękawy do sutanny. Składamy na połowę i wycinamy obydwie części. Resztę jasnej kartki składamy na połowę i rysujemy dłonie. Teraz wycinamy. Kawałek czarnej kartki składamy na połowę i rysujemy buta. Wycinamy. Teraz wszystkie elementy naklejamy na kartce. Najpierw głowę, następnie sutannę. Doklejamy rękawy, następnie dłonie oraz buty. Teraz dorysujcie oczy, usta i nos. Przygotowaną włóczkę tniemy na małe kawałeczki. Klejem smarujemy górę głowy i naklejamy włosy. Teraz białą kredką dorysujemy koloratkę oraz inne elementy stroju kapłańskiego.
Pamiętajcie o modlitwie za księży katechetów, aby nigdy ich nie zabrakło.
Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Żniwo to głoszenie Słowa Bożego, rozsiewanie Ewangelii, tak aby każdy człowiek na ziemi mógł poznać Chrystusa i nawiązać z Nim przyjaźń. Pracy jest bardzo wiele, ale tych, którzy mają ją wykonywać, niestety coraz mniej. A wyobrażacie sobie świat bez księży? Nie byłoby pierwszej komunii świętej, nie byłoby spowiedzi, możliwości odpuszczania grzechów, nie byłoby zawierania małżeństw, nie byłoby bierzmowania. Nikt nie chodziłby z Najświętszym Sakramentem w pierwsze piątki do chorych, głosząc im słowa pocieszenia. Świat bez kapłanów byłby zupełnie inny i z pewnością nie lepszy. Dlatego, kochane dzieci, módlcie się o nowych robotników na żniwie pańskim, żeby nigdy nie brakło księży, żeby zawsze był ktoś, kto będzie sprawował mszę świętą, spowiadał, głosił Ewangelię. A może ktoś z was kiedyś zostanie księdzem? Pozdrawiam was bardzo serdecznie.